Pokażę tutaj napój bezalkoholowy, czyli piwo bezalkoholowe, warzone w warunkach domowych. Ja tu to piwo ważę na wadze takiej łazienkowej. Można także ważyć na wadze kuchennej. Jak wiemy, jest wiele różnych rodzajów wag, na których możemy ważyć ten napój. No i tu dałem taką oto etykietkę do niego. Warzone domowe. Takim prostym, domowym sposobem. Tak jak mówiłem, każdy może sobie uwarzyć takie.